Teraz można się cieszyć.
O to mnie zrobisz i puścisz na mój aparat.
Na, nagrywam to. Aha. Na video.
No tego.
To się cofnąć to.
A my być na pani miejscu.
No,
Tak.
Bierzemy i idziemy do domu. Do pracy, kurwa, nie będę se żałować. Co ja se będę żałować?
Dziękuję bardzo. Proszę się częstować cukierkami.
Moje
Dziękuję bardzo.
A, no widziałam tu leżą.
Dziękuję.
Nagrywaj, nagrywaj! Nagrywam, nagrywam.
Idę po dziękuję. Proszę się częstujcie cukiereczkami.
Światło byście zapalili, co?
Dziękuję bardzo.
Proszę nie chować po kieszeni. Bodziu, wziąłbyś pyk to światło tam, co?
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Cukierka jest cukierka jest.
Dziękuję. Dziękuję.
O, widzisz.
Dziękuję. Czego brakowało? Właśnie. No, bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Cukiereczki, proszę bardzo, brać sobie.
No ja filmuję na pamiątkę.
Dziękuję.
Tak jest, to ile?
Dziękuję.
Panie Elu, dziękuję za wszystko.
Ja dziękuję.
Uważam, że to włączyło. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę się częstować. Brać sobie!
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Mareczku, dziękuję ślicznie, dziękuję tobie też.
Pani tak samo, dużo wnuczków teraz wychować tylko i być szczęśliwym, no.
No, tak, tego ci trzeba. No, dzięki ci bardzo. Wszystkiego najlepszego.
Włodziu, chodź potrzymaj. Zaraz ja pójdę.
Drogi daj niebieski i
No chodź.
Dziękuję bardzo.
Trzymaj.
czerwony, o.
To się nagrywa samo.
Dziękuję. Częstujcie się. Dziękuję ślicznie za kwiaty.
Jeszcze ja, panie Elu, przepraszam cię.
No, dziękuję.
Jeszcze ja na koniec, panie Elu.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia. No.
No poczekaj, teraz na mnie poczekaj, bo jeszcze ja nie byłam.
A jeszcze Ania, no z tobą jeszcze.
Pożegnanie.
Tak.
No to wszystkiego najlepszego, szczęścia,
No, dzięki. Dzięki ci bardzo, dzięki.
zdrówka i czego pani sobie życzy.
No, proszę się poczęstować cukierkami.
Czyli tak, jednym słowem wszystkiego najlepszego na nowy życie.
Oj, dzięki bardzo.
I od nowa nowa.
Dzięki sobie też dużo zdrowia. Od nowa.
I od nowa nowa.
Aha, to O!
Panie Andrzej, to dobra.
Co to za prezenty zawsze?
A to trzeba zobaczyć, ponagrywać.
No właśnie, jeszcze wszystkich nie zobaczyłam.
To zwrotną.
Ja to, a ja? Oj, schował się. A, to mieszanka?
A, bo to jest...
Co to jest? Nie.
Nie, nie wiem co to jest.
Medalik.
Nie wiem, coś może jesienią związane z liśćmi.
Liczynka? A, jesienią związaliśmy. Piękny medalik, śliczny.
Luks.
Luks, piękny.
A, no i to już są moje indywidualne, mój
A.
Adres.
indywidualny adres.
A, i mailowy.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Yy, przeczytaj Nowy adres masz normalnie.
A, gdzie?
Do domu. No, dzięki. Powodzenia ci. No dzięki. No rzeczywiście piękna ulica i piękny dom. Piękne, dzięki. Dobra, to możemy, dziękuję bardzo. Zostawię te cukierki do co będzie. Dobra, dziękuję.
Dziękujemy.
No.